Twoje dziecko wróciło z lasu i znalazłeś na jego ciele kleszcza. Dzisiaj Ci powiem, jak go wyciągnąć, żeby zmniejszyć ryzyko zakażenia boreliozą. Jeżeli kleszcza wyciągniesz wystarczająco szybko, jest bardzo duża szansa, że unikniecie boreliozy. Żeby kleszcz zaraził dziecko boreliozą, musi siedzieć w skórze dwadzieścia cztery godziny minimum. Jeżeli podczas wyciągania popełnisz podstawowe błędy, niestety ryzyko rośnie zakażenia właśnie boreliami. Niestety odkleszczowe zapalenie mózgu przenosi się nawet w parę minut. Ja nazywam się Weronika, jestem technikiem farmaceutycznym i kosmetologiem i radzę Ci zapisać ten film, aby nie panikować w momencie, kiedy Twoje dziecko przyniesie kleszcza. Z kleszczem nie ma żartów, ale nie panikujemy, po prostu staramy się wyjąć go jak najszybciej. Czego możemy użyć? Najpopularniejsze są kleszczołapki, które wyglądają jak taka mała łopatka do podważenia kleszcza. Jest też lasso na kleszcza, który po prostu zaciskasz pętelkę wokół kleszcza i wyciągasz. Możesz też wybrać kartę do usuwania kleszczy, gdzie po prostu podważasz i wyciągasz. Jest jeszcze zamrażacz punktowy, który bardzo fajnie działa, ponieważ zamrażacie kleszcza i nie ma wtedy ryzyka, że kleszcz podczas manewrów tymi e, haczykami e, przy wyciąganiu zwymiotuje boreliami, ponieważ właśnie w wydzielinie kleszcza, którą on wymiotuje, znajdują się borelie. Jednak ostrzegam, te haczyki, które są zawarte w tym preparacie, mają dosyć duży otwór i malutkiego kleszcza nimi nie wyciągniecie, także dobrze mieć mimo wszystko jeszcze dodatkowo kleszczołapki. A czego nie robić? Absolutnie nie smaruj tłuszczem, masłem, alkoholem, bo to może spowodować, że właśnie kleszcz wtedy zwymiotuje boreliami. Absolutnie również nie używaj pęsety, ponieważ możesz urwać głowę kleszczowi i niestety to też zwiększa ryzyko zakażenia. Po usunięciu kleszcza zdezynfekuj to miejsce, zapisz datę i obserwuj do trzydziestu dni, czy nie pojawia się rumień wędrujący. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy masz już swój zestaw do usuwania kleszczy i na co stawiasz w tym roku. Jeśli macie jakieś pytania, koniecznie zadawajcie je w komentarzu.